Teraz mamy materiał HD. Kiedy nagrywamy materiał HD, na ekranie obraz, który widzimy, obraz nagrywany staje się trochę bardziej klatkowy. Nie wiem, czemu to jest spowodowane, ale Windowsy 7 tak mają. Barwy zostały troszkę podbite. Jak widać, piękna, ładna pogoda, słoneczny dzień. Jakość nagrywania jest naprawdę super. Trzeba powiedzieć, że telefon jest duży, a metalowa obudowa i ten plastik szczotkowany, który jest troszkę śliski, powoduje, że trzeba naprawdę uważać, żeby ten wielki telefon nie wypadł nam z ręki. Możemy też tutaj zaprezentować działanie autofokusa. Mamy tu na przykład pada. Jak widać, autofokus działa świetnie. To już nie łapie, ale z takiej odległości jeszcze łapie. I naprawdę szczegóły w trybie makro są rewelacyjne. Tutaj teraz musimy złapać ostrość. O! Naprawdę autofokus działa świetnie.